Nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Hmm. Tutaj jest uderzając w ta obecność Ducha Świętego, nie? To jest ciekawe, że my najczęściej o nim zapominamy, tak mi się wydaje.
Mhm.
Natomiast zawsze jak Pan Bóg działa, jak chce w jakiś sposób wejść w czas, w miejsce, jak chce wejść w nasze życie, to zawsze puka przez Ducha Świętego. I zawsze chce przez Ducha Świętego wejść i przez Ducha Świętego zadziałać. Zresztą tutaj w życiu Maryi widzimy jasno, że to z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. To z Ducha Świętego jest to, co nosi pod łonem.
Znaczy zaskakujące jest to, że powiedziałeś, że najczęściej o Duchu Świętym zapominamy, ale tak mi się wydaje, że jeśli już zapominamy w takim, to, to chodzi tu o to, że On, jeśli wchodzi w moje życie, to On wchodzi tak delikatnie, że mogę, możemy Go nawet nie zauważyć, nie?
No właśnie.
Że, że, że właśnie, a z drugiej strony, żeby wypełnić wolę Bożą, to On jest konieczny, nie? Bez Niego tej woli Bożej wypełnić się nie da po prostu, nie?
Tak.
Tylko że On przychodzi z taką łagodnością, że tak jak mówisz, możemy zapomnieć w ogóle o Jego obecności, nie? Natomiast z drugiej strony pokazuje nam to Józef, pokazuje nam to szczególnie Maryja, ale Józef również, że żeby wolę Bożą wypełnić, to On jest konieczny i, i nie da się bez, bez Jego obecności woli Boga wypełnić, nie?
Tak, no jestem przekonany zresztą, że Józef nie nazywał Ducha po imieniu. Nie?
Mhm.
Nie miał pojęcia, że Bóg jest w, w trzech osobach, jak my w to wierzymy i tak dalej.
No tak, tak.
Natomiast nie można zaprzeczyć, że działał pod wpływem Ducha Świętego i że też miał siłę od Ducha Świętego i zostawiał Ducha Świętego, żeby nim kierował, chociaż nie potrafił tego nazwać.
Mhm. Tak. Mhm. Ale to też pokazuje ta obecność Ducha Świętego w, w, w życiu Maryi, ale też to, że Pan Bóg tak to objawił Józefowi, że myślę, że dla nas też czasem może być taka pokusa, jak widzimy drugą osobę, która właśnie w naszym rozeznaniu jakoś też właśnie rozeznaje wolę Bożą i stara się być przy Panu Bogu i widzimy owoce jej życia, to żebyśmy mieli świadomość tego, że te owoce życia tej drugiej osoby to są tak naprawdę owoce działania Ducha Świętego w tej drugiej osobie.
Ducha.
Że to nie tylko przeze mnie Duch Święty działa, czy, czy nie tylko ze mną Duch Święty działa, tylko potrafić uwierzyć, co, co czasem jest <laughs> trudne, Że w drugiej osobie, która jest obok mnie, też Duch Święty działa, nie? Że to, co się w jej życiu poczyna, tam jest też Duch Święty, nie?
Rzeczywiście, rzeczywiście zobacz, że Józef też musiał wierzyć, że w Maryi dzieje się coś dobrego.
Mhm.
Myślę, że na tyle ją znał i na tyle jej ufał, że mm, nie sądził, że ona tak naprawdę go mogła zdradzić, chociaż wątpliwość na pewno się pojawiła, ale ponieważ ją kochał, to uważał, że ona myśli dobrze, że rzeczywiście chce tego związku i że jest w tym prawdziwa.
Tak.
Więc widział w niej to dobro.
Znaczy myślę, że dowodem na to jest to, że nie chciał tego, tego sądu, tylko chciał ją potajemnie oddalić, nie? Ale właśnie, że, że druga, druga osoba jest dla mnie świadectwem tego, że Duch Święty może działać prze, przez człowieka też, nie? Żeby uwierzyć też, może i dla mnie, nie? To może być, jeśli widzę dobre owoce w tobie, to dla mnie to jest też znak, że jeśli się człowiek otworzy na Ducha Świętego i na to łagodne właśnie takie, takie tajemnicze jego działanie, to może się okazać, że te owoce mogą i mnie nawrócić, żebym ja wypełnić, wypełnił wolę Bożą. Nie?
Tak. I zobacz, jakie to jest piękne. Życie staje się o wiele piękniejsze, jeżeli widzisz te owoce w drugich ludziach.
Dokładnie.
I im bardziej z nim żyjesz, im bardziej wchodzisz w głąb, tym bardziej widzisz i tym życie jest piękniejsze. Niesamowite.